Część trzecia historii pod tytułem Braciszek. Te kilka dni, które upłynęły od momentu, kiedy Zbyszek dowiedział się o rodzeństwie, minęły szybko. Mama nic a nic nie przytyła, ale tata to i owszem, nawet kilka kilogramów. Ale pewnego dnia mama dała tacie misję wręcz kosmiczną, żeby przestawił meble w stołowym pokoju i zrobił miejsce na jeszcze jedno łóżko dla dziecka. Miejsce w szafie i w komodzie na ubrania i zabawki zrobi ona z babcią, a Zbysio pomoże. Zbyszek się ucieszył. Wszystkie znaki na ziemi i niebie wskazywały na to, że będzie brat. Wczoraj w przedszkolu, kiedy Marek zajadał się jego cukierkami, między jednym kęsem a drugim powiedział, że jego mama, tak jak on pamięta, kiedyś mówiła, że strasznie haftowała, jak była w ciąży z jedną i z drugą jego siostrą. Słyszał kiedyś właśnie rozmowę mamy z sąsiadką, panią Anią. No i pamięta. Ale co to znaczy, nie umiał powiedzieć. A tatę pytałeś? Spytał Zbysiu. Może by ci wytłumaczył. Akurat, pewnie, że pytałem. To powiedział, żebym się tak nie interesował i nie pytał, bo przez ciekawość kociej mordki dostanę. No i nie pytałem potem. Bałem się. Głupio by było tak z kocią twarzą chodzić. Marek posmutniał i zwiesił głowę. Zbysiu miał wielkie zamieszanie w sercu i w głowie. Podpytywanie babci i dziadka nie miało zupełnie sensu. Dziadek powtarzał cały czas, żeby się uzbroić w cierpliwość i czekać. Uzbroić w cierpliwość i czekać. Rodzice działają, tak się wyraził. A babcia uśmiechała się tylko ciepło. Babcia z dziadkiem przyjeżdżali często teraz i zajmowali się Zbyszkiem, a rodzice bez przerwy gdzieś wyjeżdżali. Gdzieś wyjeżdżali, coś załatwiali, wracali późno, po jakieś dokumenty, jechali z powrotem. Później rozmawiali ściszonymi głosami prawie do rana. Zbyszek nie mógł nic podsłuchać, chociaż wytężał słuch z całej siły.
Maluch czuł, że jest mu dobrze i bezpiecznie i że coś dobrego i nowego zaczyna się dziać w jego rodzinie i w jego życiu. I właśnie nastał ten dzień. Zbyszek biegł jak szalony, wymachując workiem z kapciami i uderzając któregoś z przechodniów raz po raz. Pewna starsza pani krzyczała coś za nim, wymachując parasolką. Inna starsza pani biegła za nim, trzymając się za serce i łapiąc z trudem oddech. To była babcia chłopca. A on biegł jak szalony, szczęśliwy, radosny, bo za chwilę zobaczy swojego braciszka, małego, wymarzonego, wyproszonego i już nigdy nie będzie sam. Biegł jak na skrzydłach, nie słysząc nawet cichego, jękliwego wołania swojej babci. Zbyniu, Zbyniu, wolniej proszę, zaczekaj za mną, chłopcze. Przepełniała go sama radość. Nie słyszy wcale wołania babci, nie myśli o kolegach, którym dzisiaj właśnie przypomniał, że mama wraca z bratem. Nie myśli o przebytych rozmowach z rodzicami, które były nudne, trudne, długie. Rodzice mówili poważnie o tylu dziwnych rzeczach, coś tłumaczyli, pytali, czy rozumie. Przytakiwał, tak, tak, bo nie chciał sprawić im przykrości, że chce mu się bardzo spać. Mówili coś o chłopczyku, no to pewnie było o jego bracie. I było tam takie trudne słowo, które kiedyś słyszał. Chyba mama o tym rozmawiała z tatusiem kiedyś. Ale kto by teraz o tym myślał? Czuje w kieszeni cztery samochodziki wyścigowe. Jednego darował Karolowi. Nie mógł znieść jego płaczliwego spojrzenia. To przegrana szczerbatego Karola. Pierwsza większa przegrana. Bawili się dzisiaj wszyscy w wyścigi samochodowe, ale on nie mógł się skupić. Zostawał zawsze w tyle. Ale o dziwo, żaden z chłopaków nie śmiał się z niego. Chłopczyk biegnie, wybijając rytm, takt, radość, radość, radość. Już blisko dom, jeszcze jeden blok i jego klatka i pierwsze piętro. Zbyszek rzucił swój plecaczek na półkę i nie rozbierając się wbiegł do pokoju.
Na progu stanął jak wryty. Na małym zielonym tapczanie, który parę dni temu kupili rodzice, siedział chłopiec. Był pewnie w wieku Zbyszka albo trochę starszy. Chłopczyk miał przymknięte oczy i głowę lekko odchyloną do tyłu. Przytulał mocno małego, kosmatego misia. Obok siedziała mama i obejmowała go ramieniem. Coś mówiła do niego szeptem. Chyba uspokajała go. Zbyszek słyszał tylko kończące się zdanie. Zawsze będziemy z tobą, nie bój się. Dziecko ufnie przytuliło się do kobiety, a ta zaczęła głaskać go po jasnych włoskach. Zbyszek, widząc tą scenę, poczuł w sercu dziwny ból. Nigdy wcześniej nie czuł czegoś takiego. Nie wiedział, że to uczucie to zazdrość. Czym prędzej chciał się wycofać i uciec stąd, ale tata w porę złapał go za ramię i zażartował. Już chcesz uciekać przed starszym bratem? Nawet go jeszcze nie poznałeś? No, chodź się przywitać, chodź. Zachowuj się grzecznie, proszę. Na dźwięk głosu taty mama spojrzała w ich stronę i uśmiechnęła się. Wstała, poprawiając sukienkę, i dała znać chłopcu, żeby wstał. Poznajcie się, synku. To jest Gabriel, twój starszy brat. Gabrielu, to jest Zbyszek. Wyciągnij rękę i przywitajcie się, chłopcy. Jesteście braćmi. Jesteśmy rodziną. Ręka Gabrysia zawisła w powietrzu i tak już została. Dla Zbyszka wszystko w tym momencie stało się jasne. Okłamali go. Nie będzie dziedziusia, tylko duży brat. To dlatego mama nie miała dużego brzuszka, bo nie było tam dziecka. I w tej chwili przypomniało mu się te trudne rozmowy, kiedy coś mu tłumaczyli, a on marzył tylko o tym, żeby położyć się spać i o tym, jakiego koloru będzie grzechotka, którą kupi dzidziusiowi. Nawet imię mu wybrał – Franio. To dlatego nie kupili wózka ani łóżeczka, bo braciszek jest już duży. Kłamcy! Krzyknął, szlochając, i uciekł do łazienki. Mamie było smutno. Pobiegła za nim, zostawiając siedzącego na łóżku smutnego chłopca.
Było dziwne, bo tłumaczyli mu, jak to będzie wyglądać. Tłumaczyli mu, co to znaczy adopcja i że chcą zaadoptować niewidomego chłopca, dać mu szansę na normalne życie. A tu taka niespodzianka. Tata przytulił żonę i zaczął ją uspokajać. Pozwól mu się wypłakać, a potem porozmawiaj z nim. Powinien się trochę uspokoić. Zakodował sobie w łebku to maleńkie dziecko i trudno mu zrozumieć, że chodziło nie o małe z brzuszka, tylko o duże z domu dziecka. Bądź dobrej myśli, kochana. Mama pocałowała Gabrysia w policzek i poszła do łazienki do Zbyszka. Ten stał właśnie nadąsany przed wielkim lustrem wiszącym w łazience i robił straszne miny. Synku, co to ma znaczyć? Czemu tak przywitałeś braciszka? Mama mówiła smutnym głosem. To nie mój brat, to jakiś obcy chłopak. Ja chcę małego dzidziusia z czerwoną twarzą i żeby robił kupę w pieluszkę, tak jak siostra Marka. Mama cierpliwa jak zawsze zaczęła mu znowu tłumaczyć, że mieć dzidziusia to nie jest taka prosta sprawa, że niektóre kobiety nie mogą być mamami, albo urodzą jedno dziecko, a drugiego dziecka już nie mogą mieć. Chłopiec powtarzał w kółko to samo. A ty mnie urodziłaś przecież, to i braciszka mi mogłaś urodzić. Tak was prosiłem. Marek ma rodzeństwo młodsze, Patryk i Ola i Janek, wszyscy mają. A ja mam starszego brata, który urodził się dzisiaj. Mama powoli zaczęła tracić cierpliwość. Czy chcesz posłuchać, dlaczego akurat Gabryś został twoim bratem? Uspokoisz się wreszcie? Nawet nie wiesz, jakie masz szczęście, że masz i mamę, i tatę, i dziadków, i wszyscy cię kochają. Kupujemy ci słodycze, zabawki, ładne ubranka, przytulamy i całujemy i czytamy bajki. Ale są na świecie dzieci, które tego nie mają i nikt ich nie kocha. Dlatego mieszkają w takim domku, który się nazywa Dom Dziecka. My tak bardzo cię kochamy i to ze względu na ciebie pomyśleliśmy o drugim dziecku, żebyś miał rodzeństwo. Dlatego wzięliśmy dziecko z takiego domu, żeby dać mu szansę na poznanie normalnego życia. Jesteś mały i nie chcieliśmy ci teraz tego mówić. Ale ja i twój tatuś też jesteśmy z takiego domu jak Gabryś.
W oczach mamy zabłysły łzy. Zbyszek zobaczył, że mama płacze. Zrobiło mu się żal. Przytulił się do niej. Nie rozumiał wszystkiego, co do niego mówiła, ale rozumiał, że dziecko, które nie ma rodziców i rodziny, musi być bardzo, bardzo samotne i smutne. I Gabriel taki był. Mama, no przecież babcia cię urodziła, tak? I masz tatusia. No tak, mama uśmiechnęła się leciutko. To najkochańsi rodzice pod słońcem i nigdy nikogo nie chciałabym mieć innego. Ale to moi przybrani rodzice. Babcia z dziadkiem adoptowali mnie, jak byłam maleńka. Znaleźli mnie w koszyku leżącym przy drzwiach kościoła. Uratowali mi życie. Zrobiło się bardzo cicho. W tym samym czasie tata z Gabrielem rozmową próbował rozładować atmosferę. Dobrze wiedział, jak w takiej sytuacji musi się czuć ten samotny, niewidomy chłopiec. Niespodziewanie chłopiec przerwał potok jego słów. Wujku, powiedz mi prawdę. Wasz syn mnie nie lubi, prawda? Mężczyzna żachnął się mocniej i przytulił chłopca. Zaraz tam nie lubi. Toż to dzieciaczek jeszcze. Dajcie sobie trochę czasu. Poznacie się trochę, polubicie. Będzie dobrze, zobaczysz. Zbyszek to dobre dziecko. Popracujemy jeszcze nad nim. No, głowa do góry, aniele. Aniele? Nikt mi tak jeszcze nie mówił, szepnął speszony chłopczyk. Hehe, to dziwne, bo to aż się prosi, żeby ci o tym powiedzieć, mówi mężczyzna. Z tego, co pamiętam, to anioł Gabriel znaczy Bóg jest moją siłą. To jeden z najwyższych i najważniejszych rangą aniołów. Jest aniołem zwiastowania, zmartwychwstania, kary, śmierci i objawienia. Gabriel sprawuje władzę nad rajem. No sam widzisz, że twoja moc jest niesamowita. Damy radę, zobaczysz. Ojciec trochę zakłopotany podrapał się po głowie. Muszę jeszcze poczytać trochę na ten temat, to ci później opowiem, dobrze? Niewidomy chłopczyk skinął głową. Po chwili zapytał cicho. Nie oddacie mnie z powrotem, prawda, wujku? Nie oddacie mnie? Spojrzał przed siebie niewidzącymi oczyma. Po policzkach leciały mu łzy.
Nie oddamy cię. Nie martw się. Tu jest teraz twój dom. Tu, z nami. Powiedział to z taką siłą w głosie, że chłopiec już był spokojny. A w sercu pomyślał: Boże drogi, pomóż proszę, niech wszystko się ułoży. W pewnej chwili otworzyły się drzwi łazienki i stanęli w nich mama i Zbyszek. Zbyszek miał już umytą buzię i przyczesane włoski, a mama poprawiony makijaż, ale zapłakane oczy. No idź, idź teraz do Gabriela, przywitaj się ładnie. Lekko popchnęła chłopca do przodu, a sama szła z tyłu. Zbyszek trochę nadąsany wszedł do słonecznego pokoju i wyciągnął dłoń w stronę chłopca. Cześć, jestem Zbyszek. Będziemy razem mieszkać. Fajnie, witaj, odpowiedział Gabriel, ale nie wyciągnął ręki w stronę brata. Po prostu jej nie widział. I to właśnie na głos powiedział tata. Zbyszku, Gabriel jest niewidomy. Wziął rękę syna i włożył ją do dłoni niewidomego chłopca. Mijały dni i tygodnie. Cały ten czas bracia poświęcali na zabawę, naukę i obowiązki, tak jak w każdej normalnej rodzinie. Zbliżyli się do siebie i nawiązali mocną nić wzajemnej współpracy. Szkoła i przedszkole były blisko. Z okna kuchni widać było jedno i drugie. Dlatego rodzice zaproponowali, że będą przed pracą zaprowadzać ich obu do szkoły, a Zbyszka do przedszkola. Zaraz przez małą uliczkę Gabriel miał swoją szkołę, a chodził do zerówki. Zdziwienie było wielkie, kiedy odezwał się raczej małomówny Gabriel. Ja bym chciał, żeby mi pomagał w drodze do szkoły Zbyszek. Zbyszek? Mama nie kryła zdumienia. Przecież on jest dużo mniejszy od ciebie. Po drodze może coś się zdarzyć i co wtedy zrobicie? Nie, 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 moi drodzy. Nie wiem, co kombinujecie, ale ja stanowczo mówię nie. Mamo, zgódź się proszę. Co się nam może stać? Przecież widać nas z okna jak na dłoni, jak idziemy. Całą drogę widać. Mamo, proszę. Malcowi zaświeciły się oczy na pomysł Gabrysia. Jaki będzie ważny w przedszkolu, wow! Jest oczami swojego brata, to ci dopiero chłopak. Tak pomyśli na pewno Magda z mojej grupy, myśli Zbyszek. Tato nic się nie odezwał. Zasłonięty gazetą udawał, że czyta.
Pewnie czytał, bo to była jego ulubiona gazeta, ale też bacznie przysłuchiwał się rozmowie. W pewnym momencie odłożył gazetę na stolik i zwrócił się do żony. Uważam, kochanie, że to bardzo dobry pomysł. Mama spojrzała na niego przerażona. Jak ty to sobie wyobrażasz? Sami do szkoły? Czteroletni pędrak i niewidomy chłopiec z białą laską bez dorosłego? Przecież to nieodpowiedzialne. Tata miał chyba jakiś pomysł, bo podszedł blisko do mamy i zaczął coś do niej mówić szeptem. W miarę słuchania twarz mamy łagodniała, a na sam koniec powiedziała: No dobrze, dobrze, niech będzie. Hurra, hurra! Zbyszek darł się w niebogłosy, a starszy brat tańczył wokół niego taniec chyba szalonych kojotów, bo wił się, skakał i tupał na przemian. Gdy trochę się uspokoili, tata zaczął. Wiem, że Zbyszkowi zależy na tym, żeby uważać go za dużego, odpowiedzialnego chłopca, a nie za maluszka, któremu nie chce się uczyć. Prawda, synku? Aha. Chłopczyk skinął jasnowłosą czupryną, ale podejrzliwie patrzył na ojca. Do czego zmierza? Gabryś jest u nas już jakiś czas. Powiedz, Zbyszku, ile razy proponował ci, że nauczy cię czytać? Z tego, co wiem, to dużo. A ile razy czytał ci bajki? No, co dzień, burknął Zbyszek. Cały czas czyta. Ja bym mu też czytał, ale znam dopiero kilka liter. Jak będę znał, to przeczytam mu wszystkie komiksy i gazety o kosmosie, które lubi. Na razie mu tylko opowiadam, co jest na okładkach i w środku. To pięknie, pochwalił ojciec. To może przyłóż się bardziej do literek i zacznij wreszcie się uczyć. Przecież brat chce ci pomóc. Umówimy się tak, że będziesz mu pomagał, zaprowadzając go do szkoły, a on będzie cię uczył czytać. Możesz powtarzać na głos literki i cyferki, a jak będziesz starszy i będziesz chciał, możesz się nauczyć czytać pismem Braille'a. Zachęcam cię, to tak, dla swojej ciekawości. Dobrze jest umieć coś więcej. Taki jest nasz warunek, ale przede wszystkim literki.
Z wielką, ale naprawdę wielką niechęcią Zbyszek się zgodził. Bardzo mu zależało, żeby zrobić wrażenie na dzieciakach z przedszkola, a zwłaszcza na Madzi, bo to ona właśnie była teraz obecnie jego narzeczoną. Do niedawna chodziła jeszcze z Jankiem i Jurkiem, ale Jurek zakochał się w Asi, a Janek w Weronice i Madzia już teraz jest ze Zbyszkiem. Pocałowali się nawet już dwa razy. A mógł być też i trzeci raz, ale kucharka ich znalazła i naskarżyła pani. Zbyszek do tej pory pamięta, jak go paliły uszy ze wstydu, bo Magda wygadała pani, że się całowali. Dwa dni śmiali się z nich wszyscy, ale na trzeci już zapomnieli, bo następna para była już na tapecie. Upłynęło kilka dni już od tej rozmowy z rodzicami i czteroletni pędrak, jak mówiła mama, prowadził za rękę starszego brata z białą blaską. Tego samego popołudnia tenże pędrak zaczął naukę czytania i nawet się nie domyślał, że wszyscy uknuli spisek przeciw niemu. To mama wpadła na pomysł, żeby malucha uczyć odpowiedzialności i czegoś pożytecznego, żeby i on mógł też poczytać kiedyś Gabrielowi bajkę. Poranna droga chłopców też jest asekurowana przez rodziców. No nie mogło być przecież inaczej. Dobrze, że malec idzie nie oglądając się za siebie, bo pewnie by dojrzał idącą za nimi panią bardzo podobną do mamy, tyle że z olbrzymim nosem, z brodawką na czubku i pana stojącego w połowie drogi do szkoły przy kiosku. Pan jest podobny do taty i ma ogromne wąsiska i zaklejone jedno oko, ale tym jednym patrzy bardzo uważnie. Te gadżety to pozostałości po zabawie przedszkolnej Zbyszka. Nie wszyscy przechodnie zwracają uwagę na zabawny wygląd i pani, i pana co dzień idących tą uliczką, ale niektórzy oglądają się za nimi rozbawieni. Zbyszek dzięki bratu zdobył teraz duży podziw wśród kolegów i płci pięknej z przedszkola. To ten, co prowadzi do szkoły niewidomego brata. Fajny ten brat, szeptały dziewczynki. Te starsze i młodsze chichotały głośno, chcąc zwrócić na siebie uwagę Gabriela. Ten uśmiechał się tylko łagodnie. Kiedy rodzice rozmawiali o tym pomyśle z panią przedszkolanką, ona stwierdziła, że to bardzo dobry pomysł. Malec i Gabriel, powiem Państwu, bardzo zbliżyli się do siebie. Widać, że się lubią. Pomagają sobie.
Piękna sprawa. Tak pani podsumowała rozmowę. Na tym kończę część trzecią historii o braciszku. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam wszystkie babcie i dziadków. Samych słonecznych dni i radosnych dni życzę. Jolanta Cecylia Katafoni.